Cześć, witam Ciebie na kolejnej kawie. A przy kawie zawsze sobie rozmawiamy na jakiś temat. Czasem to są kontrowersyjne tematy, ale dzisiaj postanowiłam odpowiedzieć na kilka Twoich pytań, jakie znalazły się pod filmikami w komentarzach. Więc jedno z pytań dotyczy wolontariatu. Czy w Australii można pracować jako wolontariusz, będąc na wizie i wizytor? Ja mam wrażenie, że można. Oczywiście będziesz musiał wypełnić, czy będziesz musiała wypełnić kwestionariusz, na jakiej wizie jesteś, gdzie mieszkasz i dlaczego chcesz pracować jako ten wolontariusz i ten kwestionariusz oni tam będą rozpatrywać. Także możesz dostać pozytywną odpowiedź, możesz dostać negatywną odpowiedź. Ja pracowałam jako wolontariusz w Australii w Endeavour Foundation przez 2 lata. Jak byłam na Bridging Visa, na tej wizie pomostowej, partnerskiej wizie pomostowej, dlatego że ja przez 2 lata nie miałam prawa do pracy. To jest straszne uczucie, jak dostajesz dokumenty z immigration i tam napisane jest, że you do not have right to work in Australia. Czułam się jak człowiek bez praw przez 2 lata. Także szybciutko zakręciłam się i poszłam do kilku miejsc, czy szukają wolontariuszy do pracy. Oczywiście przyjęto mnie z otwartymi rękami, dlatego że Australia jest zbudowana rękami wolontariuszy. To troszeczkę tak dziwnie, dziwnie, bardzo dziwnie brzmi, ale to jest prawda. Tutaj każdy większy event, każdy mniejszy event, każde jakieś spotkanie, wiele sklepów po prostu zatrudnia wolontariuszy. Tu każdy młody człowiek jest prawie każdy człowiek młody jest wolontariuszem. Starsze osoby są wolontariuszami. No, kto nie jest wolontariuszem? No, mamy z dziećmi, no i tatusiowie, którzy pracują na full time. No to oni nie mogą sobie pozwolić na bycie wolontariuszami. Ale dlaczego to jest tak bardzo popularne też? Dlatego, że jak jesteś wolontariuszem, to możesz otrzymać wiele bezpłatnych szkoleń. Na przykład, jeżeli jesteś wolontariuszem dla Coast Guard, dla Straży Rzecznej czy Morskiej Straży Przybrzeżnej, to tam możesz zostać nawet kapitanem statku. Także dostajesz szczebelek po szczebelku, dostajesz kwalifikacje, przechodzisz szkolenia. Te szkolenia są dosyć trudne. Jeżeli pracujesz dla Straży Pożarnej, to jako wolontariusz to też przechodzisz szkolenia, radiowe szkolenia, jakieś tam inne szkolenia, możesz nauczyć się nawet jeździć dużym truckiem, takim dużym samochodem, także i te szkolenia dostajesz za darmo. Także to jest bardzo dobra okazja do podniesienia swoich kwalifikacji. Co jeszcze, jeżeli później będziesz albo w trakcie bycia wolontariuszem szukasz pracy, to dostajesz bardzo pozytywne referencje i to bardzo pomaga w tym budowaniu imidżu. Także to jest bardzo, bardzo dobrze, jeżeli chodzi o wolontariat. To jest takim paradoksalny troszkę temat dla mnie, dlatego że tak, Australia jest zbudowana rękami wolontariuszy, dużo ludzi się udzielają, to się spotyka z bardzo wielkim entuzjazmem ze strony ludzi, narodu. Nawet były premier Tony Abbott, on pracuje jako wolontariusz dla Fire Brigade, takiej wiejskiej straży pożarnej. I też udziela się bardzo dużo wolontaryjnie, to się bardzo liczy i on sobie tym poprawia oczywiście swój wizerunek. Ale z drugiej strony, jak sobie tak popatrzę i sobie porozmawiam z Polakami, którzy już tu w Australii są 20, 25, 30, 35 lat, to nie mogę zrozumieć jednej rzeczy. Jak to jest możliwe, że taki piękny kraj, taki raj wyprodukował tak sknerski i złodziejski rząd? Tutaj rząd, bardzo przykro mi to stwierdzić, ale to teraz już mogę z całą pewnością powiedzieć. Tutaj rząd nie da ci nic, ale wszystko ci weźmie, co tylko jest możliwe. Jak taki raj, piękny raj mógł wyprodukować taką biurokrację, niesamowitą biurokrację. Z tym się nie spotkasz nawet w Europie. I oczywiście wszystkie rządy nas uciskają, to nie ma dwóch zdań, nie znajdziesz rządu, który będzie taki dobry dla ciebie i da ci możliwość, nie będzie ci podcinał skrzydeł, ale to, co się dzieje w Australii, to jest naprawdę, no to jest skandal. Po prostu dla mnie to jest skandal. Dlatego, że Australia żyje z emigracji, pozwala przyjeżdżać ludziom, którzy są wysoce wykształceni, przywożą tutaj duże pieniądze, albo przywożą tutaj duże pieniądze, albo jedno i drugie, albo młodych. Także ludzie przyjeżdżają tutaj do Australii, przywożą wszystko to, co najlepsze mają, albo młodość, albo pieniądze, albo wykształcenie i entuzjazm. I nic nie wiedzą, jaka sytuacja panuje w Australii i na tej niewiedzy tak się jedzie po prostu. Są Tu trzeba zapłacić, tu trzeba zapłacić, tam trzeba zapłacić. Jeżeli przychodzi co do czego, że trzeba ci coś dać, nikt ci nic tutaj nic nie da. Także musisz liczyć na siebie i na przyjaciół i na to, co masz tam <laughs> jakieś plecy za sobą. To na to musisz niestety liczyć. Ja wiem, że w każdym kraju jest tak samo, ale właśnie to mi nie pasuje. Jak w takim pięknym kraju mogło dojść do czegoś takiego, że przy 24 milionach ludzi pasie się taki bardzo greedy, sknerski rząd. No ale to jest temat na inną okazję, bo muszę tutaj pobyć jeszcze dłużej, żeby coś więcej na ten temat powiedzieć. A ktoś kiedyś powiedział, że ja w filmikach czasem mówię, że Australijczycy są naiwni, że są tacy, jak ja, Polka, mogę pouczać tutaj Australia, taki bogaty kraj, jak ja mogę, taka jakaś nijaka Polka, pouczać Australijczyków i poniżać ich. Słuchajcie, <laughs> to nie jest poniżanie, to jest stwierdzenie faktu, bo rząd na tej naiwności buduje się coraz, coraz więcej biurokracji, coraz więcej biurokracji. Jak było 30 lat temu w jednym miejscu 3 policjantów, tak teraz jest 200. Także jeżeli chodzi o ten proces budowania biurokracji w Australii, to jest niesamowicie szybki i to zżera pieniądze, które się pojawiają w Australii, nasze pieniądze, w tej chwili moje też pieniądze. Także to jest, no, te zakłócenia na fali tej rajskiej zaczynają się już troszkę pojawiać i no, kocham tutaj być, bardzo kocham tutaj być, ale ja mam 56 już w tej chwili lat i muszę zacząć myśleć o tym, jak zabezpieczyć sobie swoją przyszłość, dlatego że emerytury z Polski to ja nie dostanę, nie wiem, może jakieś 200 dolarów na miesiąc, także to mi starczy może na paliwo. W Australii muszę przepracować 30 lat w tej chwili, żeby dostać pełną emeryturę. Pełna emerytura wynosi w Australii 350 dolarów tygodniowo, a ja dostanę procent od tego. Także <laughs> muszę bardzo teraz, bardzo intensywnie myśleć, jak przez następne 10 lat ustawić się do wiatru.
I jak po prostu zabezpieczyć swoje lata, o których powiem, że mi się nie podobają. Także to jest mój jak gdyby goal na następne lata, następne, nie wiem, miesiące, żeby się zastanowić dobrze nad tym, co mam dzisiaj zrobić, żeby później być, no, zadowolonym z tego, co zrobiłam. Kolejne pytania, myślę, że, bo mamy już 9 minut, na kolejne pytania Twoje postaram się odpowiedzieć w następnym wideo, już niedługo. Także zapraszam na następną kawkę, no nie wiem, może za kilka dni. Także do miłego zobaczenia, do miłego usłyszenia i cześć, trzymaj się.